Witajcie kochani w kolejnym zdrapkowym odcinku z różnych miejscowości i dzisiaj będzie taki zestaw zdrapek z miejscowości Wieleń. Jest to miejscowość koło Borska. Już kupowaliśmy po wakacjach, akurat w Borsku byliśmy na lataniu. Mąż latał na paralotni. Jak ktoś jeszcze nie oglądał, to zapraszam na ten odcinek. Jest już na kanale Moje życie w Polsce. Były super fajne emocje. No i stamtąd jak wracaliśmy, no to wracaliśmy przez Wieleń. Fajne miasteczko. Było tam też bardzo ciekawie i chyba też będzie troszkę materiału z tego spaceru w tej miejscowości. No i mąż tam zakupił właśnie zdrapki, nie, ja zdrapki, a mąż zakupił chyba jackpota, jakiś tam lotek na ileś dni. Nie wiem, czy wygram coś, czy nie wygram, jeszcze tego nie sprawdzał, bo on sprawdza raz na ruski miesiąc, ale w każdym razie po tym locie zaszalał i kupił mi krzyżówkę dodatkową, bo nie planowałam. Planowałam tam, wiecie, super linię, kasa, może kasy, jakiś lotek dla dziewczyn, ale nie planowałam więcej. No skoro już tak, wiecie, lot zadziałał <laughs> i mąż mi kupił jeszcze dodatkowo, to ucieszyłam się bardzo, więc sobie teraz zdrapiemy. Nagrywam ten odcinek w sobotę, zobaczycie go prawdopodobnie w niedzielę, bo dzisiaj mamy też ognisko i właśnie dzisiaj wleciał ten film z lotu, więc myślę, że fajnie, że akurat teraz wybrałam ten Wieleń. Już powstało dwa odcinki z Człuchowa i Tychowo, no i to już będzie trzeci odcinek. I sobie drapiemy rybka, sówka, pingwin i ślimaczek. No niestety pustaczek. <laughs> Teraz mamy super linię i sobie drapiemy. Będę przesuwać. Ja chyba, że tak ustawię, żebyście dobrze widzieli, ale będę po prostu mówić. Jest to zdrabeczka z numerem 10 i szukamy tak rower, rower, rower i rower. Słonik. Szukamy słonika. Ok. Właśnie chcemy jeszcze na rower pójść przed ogniskiem, żeby troszkę pojeździć, nazbierać kilometrów. Parasolka. Czy będzie parasolka? No nie ma, niestety. Dzwoneczek. Jak na razie z każdej miejscowości coś tam wpada. Nie jest tak, że wszystko jest na minusie. No ale na razie jeszcze nie ma odcinka, gdzie by było na plusie. <laughs> No ale co zrobić? Zdrapki to zdrapki. Nic na to nie poradzimy. Wróbelek, znaczy ptaszek. Czy będzie jeszcze jakiś ptaszek? O, tutaj rower jeszcze zgubiłam, widzicie? Klucz. Ten za duży dla mnie. Możemy ten spróbować. Okulary. Teraz mam tyle drapaków, że wiecie, mogę wybierać. <laughs> Leżak. Tutaj leżak, tutaj leżak. I więcej nie ma. Cytryna. Cytrynka.
Czapka. Czapka. Koniec. Motylek. Motylek. Motylek i motylek. Popcorn. Tutaj mamy popcorn. Więcej nie ma. Kwiatuszek. Tutaj mamy kwiatuszek, ale więcej nie widzę. Korona. Tutaj jest korona. Tutaj jest korona. I więcej chyba nie ma korony. Biedronka. Tutaj jest biedronka, tutaj jest biedronka, tutaj jest biedronka, tutaj jest biedronka. Ale na razie nic nam to nie daje. Lody. Lody mamy tutaj, mamy tutaj. I więcej nie ma. A nie, tutaj jeszcze są. Gwiazda. Tutaj mamy gwiazdę i tutaj mamy gwiazdę i tutaj mamy gwiazdę. No dobrze. Klapki. Klapek nie mamy. Arbuz. Tutaj jest arbuz, tutaj jest arbuz, tutaj jest arbuz. No i co? Ostatnia. I są rolki, których niestety nie ma. No niestety pustaczek. Nic na to nie poradzimy. To co? Bierzemy się za kasę morzy, czy zostawiamy ją na koniec, ale może weźmiemy kasę morzy teraz sobie zdrapiemy, nie będziemy zostawiać. Zobaczymy, co tam będzie z numerem 18, 17, 1, 6 i 4. 33, 23, 14, 8, 11, 3, 21, dwójeczka, 16 i 19. No niestety pierwsza kasa może kasy jest na minusie, to znaczy, że nic nam nie dała, bo jak na razie wszystko nas ratowało. No dobra, ostatnia zdrapeczka. <laughs> Zobaczymy, czy coś nam da, czy nie, bo no na razie nic nie ma, żadnej wygranej. Więc sobie zaczynamy drapać. Będę przesuwać w razie czego. Szok. Wezmę sobie mniejsze. Rzym. Pewnie będę gubić. Literka Z. Tutaj sobie szukamy. Adaś pojechał po ciocię z tatą, więc korzystam z okazji, że go nie ma. <laughs> Wiem, że ostatnio wszedł mi tutaj do pokoju, no i jakoś tak już nie zdążyłam nacisnąć, żeby przerwać, no ale tak opowiadał o swoim przygodzie rowerowej, że no pojawił się na kanale, pomimo że tak strasznie pilnuję, żeby jednak on nie oglądał tych zdrapek i się tam nie komentował i tak dalej. Ale no zdarzyło się, tylko że był tak przyjęty tym swoim rowerem, że nawet nie zauważył, co matka robi. <laughs> Także no, tak to wyglądało, więc nic strasznego się nie stało.
E, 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 Ireneusz. Dobrze. Mam nadzieję, że nic tam nie przegapiłam, ale jak przegapiłam, no to się pojawi, nie? Literka T. Agat, Mozart, mit, rytm. No i chyba tyle. Teraz ty. Tutaj mamy ty. Więcej nie ma. Teza. Karate. Tutaj mamy jeszcze ty. No i chyba tyle. Dobrze. Literka kolejna I. I. Szukamy I. Rytm. Mam nadzieję, że dobrze widzicie. O, troszkę was przybliżę. Rzym. Kadrel. No i chyba tyle. Tutaj mamy I. No i więcej chyba, o, tutaj jeszcze jest. I tutaj mamy tym. No, jednak jest <laughs> trochę tego I. A z tej strony chyba nie ma. No nie widzę. Dobra, kolejna literka to będzie literka P. Mamy spadek w bonusie. I teraz tutaj. No fajnie by było. Cały czas poluję na jakąś większą wygraną, bo no nic tutaj nie ma. A nie drapałam nic poza kanałem na wakacjach. Odpoczywałam od zdrapek, także no fajnie, już się stęskniłam za krzyżówkami. Szukamy tutaj P. Tutaj mamy P. Tutaj mamy P. No i chyba więcej nie widzę. No także z przyjemnością sobie teraz podrapię. Literka G. Agat. Tutaj mamy G. Chyba więcej nie ma. Teraz w niebieskiej. Gil. No i chyba więcej nie ma. Gra. Nagana. No i więcej nie ma. Dobrze. Kolejna literka to będzie literka B. B. Więcej nie ma. W tej zdrapeczce niebieskiej grabarz. Więcej nie ma. Teraz tu Bon. Bonaparte. No i nie ma nic. Dobra, kolejna literka to jest literka C. Literka C. Puh, nie ma tutaj literki C. Albo ja nie widzę, ale nie widzę. Tutaj mamy C.
Ok, nie ma. I tutaj też nie widzę C. Tutaj mamy tkacz. Kolejna literka D. D mamy w bonusie, spadek. No i teraz tutaj szukamy literkę D. Tutaj już troszkę jest tego D. Tutaj mamy D. Tutaj mamy D. Ok. Teraz tutaj dno. Wiecie co? Coś nie drapie. Muszę coś innego wziąć. Może weźmiemy to. Coś się stało, że przestało mi drapać. <laughs> Ok, tutaj już nie ma chyba. I tutaj szukam literkę D. Tutaj mamy D. Adam. No właśnie, Adam. Ok, jak coś będzie, to się znajdzie. Literka I. Tutaj mamy I, tutaj mamy I. No chyba tym najlepiej się drapie. Tutaj mamy I, tutaj mamy I, Gil. Tutaj mamy I, zima, Mali. I teraz tutaj Ikra, Ireneusz, Nicea. No i koniec. Kolejna literka. Literka J. Z tą literką też jest jakiś, o, Jarek. I to by było na tyle. Jard. Tutaj mamy Jordania. Najwięcej nie ma. Jar. No i więcej nie widzę. Dobra. Kolejna literka. Literka H. Hel. Więcej nie ma. Tutaj nie ma. Oj, coś czuję, że będzie pustaczek, <laughs> bo nic się tutaj nam nie kreuje. Też nie widzę żadnych tych literek. Kolejna literka będzie S. Mamy tutaj spadek. No i teraz tutaj S. Szok. Tego ser. Skala. Najwięcej nie ma. Tutaj mamy S. Isos. Rosa. Ale to by było na tyle. I teraz tutaj S. No na razie nie mamy ani jednego słowa, tak? A zostało nam już naprawdę bardzo malutko literek. Literka L. No i mamy pierwsze słowo hel. <laughs> Dobrze. Jest pierwsze słowo hel. L tutaj. Najwięcej nie widzę. O, mamy drugie słowo gil, ale w tej zdrapce. Pierwsze słowo w tej. Tutaj L.
Ok. No i teraz tutaj szukamy L, ale nie ma za dużo. Dobra. Zostało 4 literki, mamy literkę A. No, jest szansa, że będzie bonus, ale potrzebujemy literkę K. Dobra, szukamy. Mamy drugie słowo agat. Potrzebujemy jeszcze trzeciego słowa, żeby było chociażby 10 zł. No, byłoby super. Teraz tutaj nie ma drugiego słowa. I teraz tutaj mamy tutaj słowo teza. O, jakoś tak kiepsko się zaczęło drapać, no. Mamy drugie słowo szata. No wszystko zależy od tych trzech literek, czy coś będzie, czy nie. No i co? Drapiemy. Literka U. Tutaj mamy U. Najwięcej nie ma. Tutaj mamy U. Tutaj mamy U. Ale nic nam to nie daje. Tutaj mamy Bóg. Coś czuję, że tego K nie będzie, bo byłoby za dużo wygranej. <laughs> No ale co zrobić? Literka W. W tutaj. Nie ma więcej. Z tej strony w ogóle nie ma W. I tutaj mamy W. No i też nie ma. Ok. A tutaj chyba S przegapiłam, tak. No i co? Ostatnia literka, która zdecyduje, czy coś będzie, czy nie. Jest to literka O. Ale czy będzie to coś, to nie wiem. Powiem Wam szczerze. Wydaje mi się, że tutaj nie ma nic. Teraz tutaj literki O brakuje. Tutaj mamy drugie słowo osos. Gil. Czy jeszcze coś było, czy nie? Nie wiem, chyba wydaje mi się, że nie. Dwa słowa, isos i gil. Tak. I teraz z tej strony, no niestety, nie ma nic. Wydaje mi się, że nie ma nic, że jest pustaczek. Także pierwszy odcinek na pusto. E, R, I. Zobaczcie, wszystkie puste. No niestety, niestety. Lot był fajny, nie powiem, ale zdrapki niestety z miejscowości Wieleń się nie spisały. Zapisuję tutaj, <laughs> że dosłownie zero. Zobaczymy, co tam u dziewczyn będzie.
21 zł poszło. No nic. Zostało nam jeszcze trochę. Tutaj jeszcze wszystkiego nie wypisałam, bo po prostu no, nie mam na to czasu, ale no co zrobić? No niestety, no dajcie łapeczkę w górę <laughs> na pocieszenia, jakiś kwiatuszek czy cokolwiek. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. No czasami tak jest, no że nic nie ma. Nic coś tam dziwnego. <laughs> Często tak jest. Ale no fajnie by było, jakby jednak chociaż coś. Dobra, kochani, dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do następnego odcinka. Czekam też na wiadomości od dziewczyn, które wygrały w lotku. I co? I do zobaczenia. Pa, pa!